Halo, kulisie, jak ci się wypoczywa?
Świetnie! W waszych ukochanych telezakupach MAMGO! Witam was, was, wasz ulubiony telesprzedawca Kulis! Nie ma dzisiaj z nami Arisa, bo pojechał nigdzie indziej jak tylko na wakacje, ale mamy dla was gościa specjalnego! Jest to... Brzuzis! No witam!
Bzuzis! Hej, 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 hej!
Witam!
Witam wszystkich i witam cię, Kulisie!
Dzień dobry!
Cóż za świetny produkt dzisiaj masz do sprzedania!
Mamy dzisiaj
Nie jest to milf! Nie jest to milfeta ani milfówka! Jest to
pięć łóżek w jednym łóżku!
tym łóżko!
Chcielibyśmy poprosić naszego gościa specjalnego, żeby powiedział nam i pokazał coś więcej. Ja teraz już wstanę, a ty pokażesz nam szereg zastosowań naszego pięć łóżek w jednym łóżku!
Dokładnie tak, Kulisie! W tym łóżku! Jest to łóżko uniwersalne! Jest to łóżko składane dla małych osób, mniejszych, większych, grubszych, chudszych, a nawet i najchudszych! Jak widać, jest na, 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 naprawdę dla wysokich osób. Zobaczmy! No.
Boże, jest nawet wyższy ode mnie!
Trzymaj, bo jest naprawdę leciutkie, jak piórko, co widać! I słuchaj,
I składa się jednym palcem!
fajnie się składa? Bardzo fajnie! Bardzo fajnie się składa! Nic nie boli, składa się bardzo fajnie, bo to łóżko samoskładane jest zrobione ze specjalnych stopy metali, żeby się dobrze składało. Jak widzisz na załączonym obrazku, Kulisie, pokaż, jak się składa łóżko. Nie w tą stronę, lekkie podgięcie i składa się. Kopnij, masz teraz łóżko dla małej osoby. Masz łóżko dla niemowlaka, kołyska, dokładnie tak, hamak, fotel,
Trampolina!
trampolina i stół, krzesełko i pufa w jednym, regał i stolik pod komputer. Tu mamy znowu fotel dwuosobowy, delikatnie pompujesz, rozkłada się i masz fotel czteroosobowy. Fajny jest to łóżko, jest fajny produkt, chciałbyś go mieć, bo my...
My mamy go!
I jeszcze chcę powiedzieć, że fajnie się składa!